Siemaneczko kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś kolejny mini world change, czyli Thawing, rozmrażanie. Jesteśmy w mieście Svargrond i udajemy się na północ pozbierać lodowe kwiatki. Raczej nie wiem, czy będą akurat one zrespione, bo akurat jeden kwiatek po jednym ścięciu dopiero po 4 godzinach zaczyna nam się respić. Jesteśmy akurat przed zapisem serwera. Może się uda coś tam zebrać, jak widzicie mi jak na razie szukam, zbieram jeden Ice Flower Seeds. Dla ludzi, którzy zbierają osiągnięcia, no to po zasadzeniu 10 takich nasion dostaniemy osiągnięcie w doniczkach. Teraz też mamy event z kwiatkami. W opisie tego filmu jest oczywiście odnośnik do tamtego filmu. Lub można podejść do tego eventu w inny sposób, zarobkowy, no bo spójrzcie na średnią cenę na serwerze Damora, około 33 tysiące za jedno nasionko. No w sumie wydaje mi się, że jest to nie najgorsze miejsce. Pokażę wam, gdzie to wszystko ładnie nam się respi. No i zapamiętajcie jedną zasadę, jak zebraliście, to dopiero po 4 godzinach zacznie wam się odradzać ten kwiat. Także jeśli pierwsi zebraliście, no to w sumie śmiało będziecie mogli sobie obczaić i zbierać tak co 4 godziny, jeśli oczywiście będziecie mieli czas. Jak możecie zauważyć, tutaj ta część wyspy się rozmraża, także w ten łatwy sposób można zobaczyć. No ale niestety wszystkie tutaj harvested ice flower, czyli pozrywane tutaj jest wszystko. W sumie się nie dziwię, skoro jest taka cena. I też jedna rzecz, jeśli będziecie zbierać, to nie jest tak, że jak widzicie kwiatek, to na 100% dostaniecie nasionko. No niestety nie, to również jest losowo. Ja przykładowo dziś w nocy zebrałem wszystkie nasiona, raczej ściąłem wszystkie kwiatki, a dostałem tylko jedno nasionko, czyli nie jest to aż tak łatwe. Na minimapie widzicie, jak ja to mam umiejscowione. Tak naprawdę nie muszę wam tego pokazywać w mega wielkim przybliżeniu, bo chyba każdy, kto tutaj zrobi jedno kółko, zauważy wszystkie te kwiatki, jeśli oczywiście będą one do ścięcia. No i drodzy widzowie, no chyba tyle. Kolejny krótki odcineczek, kolejny patent na jakiś tam zarobek w Tibii dla tych, którzy po prostu szukają w tej grze coś zupełnie innego niż tylko bicia levela. Także drodzy widzowie, szybka pogadanka, mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej odcinków z tego typu rzeczy, no to oczywiście zostawcie suba, żeby moja motywacja nigdy nie gasła. Także kochani, życzę wam miłego dnia, na razie, yo!